Jo, moi drodzy, siemanko, witajcie w drugim odcinku. Dzisiaj będziemy w ogóle grali w Minecrafta. Po pierwsze, w dzisiejszym odcinku będziemy sobie budowali mój dom. No wiecie, zbieram, musiałem zbierać, bo ten... I jeszcze czekajcie, jeszcze sobie to zmienię. No. No jak wiecie, widzowie, musimy zrobić mój dom. Jestem głodny, nie mam żarcia. Znaczy mam chlebek. Jabłuszko. Wezmę sobie jabłuszko i M, M. Dobra. Dobra, ja bym se tu zbudował ten dom. Fajnie by było. I budujemy, widzę. O kurde. Wypadło. Dobra, zaczynamy w ogóle od pierwszego, największego. Raz, dwa, trzy. Dajmy do trzech. Cyk, cyk, cyk. I tu będą drzwi. Czyli raz, dwa, trzy. Raz, las powiedziałem. Jak coś, to jak usłyszycie jakieś, jakieś szczekanie, to sorry za to. W ogóle mogłem sobie użyć yy, zamiast tego to ten, ale to już na ten, bo ja tu mam trochę jeszcze sobie zebrałem tego. Kilka staków. No ale co? Cóż. No kurde, dobra, potem sobie to poprawię po odcinku. Kurde, tu mam najmniej, czekajcie. Teraz zrobimy cyk. I cyk, pyk. No idź, kuro głupia. Na pewno nikt cię nie kocha, kuro. Ale wy tymczasem, jak chcecie dostać coś fajnego na Wigilię, zostawcie suba i lajka. To mo, to zrobię specjalny odcinek z <laughs> najdebilniejszego y, filmu na świecie. Jak coś, to zostawcie suba i lajka. Jak widzieliście moje filmy poprzednie, to war, war i nie, nie, jak zobaczyliście moje pierwsze filmy, to to fajnie. A jak ktoś nie zobaczy, to warto wbijać. Co teraz zrobię? Cyk, pyk. No. I zbudowaliśmy już taki dom. Mam czterdzieści jeden drewna. No bo to jest ten. Mamy pierwsze te. Jeszcze drzwi muszę sobie skraftować. Tak już się... Dobra, ściemnia się. Tak pomału się ściemnia. Ej, bez sensu jest to, że oni z, oni z, z Minecraft robił dwa razy.
Ja wiem po co! To będzie na ten, na ten, bo widzicie, muszę sobie to wykopać. Patrz na to. Kopiemy. Kurde, fajnie by było, jakbym łopatę miał. W ogóle, jak chcecie, żebym nagrał film z Xboxa, no to y, dajcie suba, suba, suba. I muszę szybko budować ten dom, bo jeszcze mi tu zombie jak wejdzie czy coś i w moim superanckim domku nowym. Takim fajnym. Taki nie musi być taki duży, ale... Kurde! <laughs> Co ja robię w swoim życiu? Ale będzie więcej chyba odcinków z tego, w ogóle nie wiem. Ale i tak. Mam nadzieję, że mi dacie subskrypcję. No bo nie chce mi się czekać. Do tego roku jeszcze. Zróbcie mi taką niespodziankę, proszę. No kurde. Blisko. Zróbcie mi prezent. Na Wigilię. No kurde, teraz leci lec. Teraz piszemy to wszystko. To kurde. Szybko. Dobra. No, jesteśmy. Yy, jeszcze tu muszę, widzowie, zrobić okna, bo ten i crafting tu i pyk. Idziemy spać. Dobranoc, widzowie. Włącz czat. Dobra. I tu cyk. I pyk. Dobra, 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 zima, zima. Ja bym sobie to spalił w ogóle. Mm, Co by to spalić? To by i tego drewna. Do trzydzieści drewna zespalę. Na co? Co bym mógł przepalić? To.
Szkło. Kurde. A, Jezu, ja głupi. Więcej przyniosę. Nie ma nikogo, żeby potworów nie ma. Ciekawe, widzowie, czy ja mam pokojowy, bo ja chyba mam. Jak mi się wydaje, to pokojowy chyba mam. Dobra, żelazo muszę przepalić po pierwsze, bo w poprzednim odcinku znalazłem. Te, widzicie? Wiecie, co zrobię? Patrzcie, co tu jest. I ciekawe, czy za pierwszym razem, jak za... Nie. Za drugim też nie. Za trzecim też nie. Za, czw- za piątym nie. To za szóstym też nie. Co? Kurde. Dziewiąty. Dziesiąty. O! Za jedenastym, widzowie. Dobra. Mm, potrzebowałbym więcej piecyków. Dobra. I bierzemy tu, tu. Co by tu przepalić? Bierzemy to. I to. No. Niech się pali w piecu. Siema kurki. Z kebaba z was robię. No, piękny rosołek będzie. Taki fajny. Chodźmy w ogóle potem, bo ja, ja jeszcze nie, tam nie dokończyłem tego domku, to może zrobimy ten. Dobra, mamy kilka, widzowie. Teraz cyk i teraz. Dobra, idealnie chyba. Bo jeszcze y, u góry zrobię coś, strych mały taki. Co je? Z Minecrafta mnie wywaliło! Co je? Widzowie? Ja minut... Ja pikol... Ej, Minecrafta mnie wywaliło. Widzowie, Minecrafta mi wywaliło. Mi, ten, Minecrafta mi wywaliło.
Jezuniu Mario. <laughs> Jakim cudem mi serwer wywalił? Aha, bo ja mam mało pamięci. Czekajcie, spróbuję wejść. Nie. Dobra, widzowie, ja ten pamięci za chwilę do was wracam. Dobra, widzowie, chyba teraz, bo ja ten, bo ja musiałem, byłem, miałem kilka coś tam usunąć, jakiejś aplikacji, coś do YouTube'a, no bo wiecie, albo nie będzie takich teraz fajnych, bo ja chciałam, żeby były, ale nie będzie, bo mi pamięć. Właśnie jak coś instaluję, to teraz mi to każe ten. O, jesteśmy. Dobra, mamy drzwi. Jest wszystko dobra. W ogóle tego żwiru mi tutaj trochę brakuje, bo źle to wygląda. Dobra. Źle to wygląda po prostu. Teraz zrobimy se tu. O. I panato. Sykuś. Pykuś. W ogóle zauważyliście to, że ja ciągle mówię dobra? Bo ja to sam sobie zauważyłem. I ciągle jak coś uda mi się zrobić, to ten. A czekajcie, ja to zbuduję. Dobra, widzowie, ja sobie to już dokończę. Dobra, widzowie, teraz wybudowałam ten dom. Tak wygląda, jak widzieliście. Ja idę szukać owieczki, bo potrzebuję na obraz. Będę robić, zbuduję, zrobię obraz. O, i właśnie tam jest. Jak widzę. Chodź ty, owieczko, bo nie mam czasu. Szybko muszę cię zabić, muszę cię zabić. Gówniaku mały. No kurde! Ja debilem jestem. Ja się... Sp- No. Myślę, że ginąłaś. You must die. Teraz sprint, widzowie. Must die.
Sigma boy, Sigma boy. O kurde, to tu. O. Cyk. Pyk. Pyk, pyk. Kurde. <gasps> Ja pikola. Jest to. Nie ma, widzowie, nie ma, nie ma. A ej, są tu jakieś potworki? Są, są. Ta, ta, ta. No kurde. Proszę. Nie! To jest, to jest, to jest. Tak, tak, tak. I teraz proszę Boga, żeby... Mm, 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 mm. Widzowie, tego się nie da zrobić. Dobra, widzowie, to chyba było już na tyle. Ja sobie zrobię jeszcze sam ten dach. I jak coś, widzowie, to w następnym odcinku zrobię y, ten. W ogóle co każdy film jest, co, co dzień, jak coś, jak zapomnę, to na, mm, ciągle piszcie. I w ogóle to pokaz, pokazuję twarz na sto y, subskrybentów. Jak będziemy mieli sto subskrybentów, no to pokazuję oczywiście twarz. Ale przypadkiem to szybko subskrybuj, bo zrobię wam niespodziankę. Kurde. Dobra, to było na tyle. I zaś mnie wywaliło, nara.